Nie trzeba daleko szukać, żeby znaleźć ludzi chorych. Większość z nas ściera się z chorobą, niepełnosprawnością, cierpieniem ciała i ducha. Może zadajesz sobie pytanie, dlaczego choroba, cierpienie, śmierć? Może zastanawia cię to, jaki jest stosunek Pana Boga do tych spraw, skoro On jest wszechmogący. Paradoks tej sytuacji polega na tym, że Pan Bóg dopuszcza to wszystko ze względu na wolną wolę człowieka, a także na to, aby objawiła się Jego moc. Bo wszechmoc Boga polega na tym, że z każdego zła potrafi wyprowadzić dobro.
Od razu nasuwa się myśl o pomocy fizycznej wobec chorych. Pomóc im coś załatwić, zawieźć do lekarza, zrobić zakupy. Jednak niezwykle ważne jest to, aby po prostu być osobiście przy nich obecnym. Czasami nie potrzeba dużo, wystarczy zwykły uśmiech, chwila poświęconego czasu. Ważne jest, żeby mieć oczy otwarte na ich potrzeby, żeby umieć pomodlić się za nich i z nimi. Taka postawa uczy empatii, uczy współodczuwania. Za pomocą drobnych gestów przybliżasz im nieba.
Chorzy są tacy sami jak ty. Nie ma powodu, żeby traktować ich jakoś inaczej. To jest niesamowite, że gdy pomagamy innym, to sami czerpiemy z tego powodu jakąś siłę i wewnętrzną radość. Spróbuj, a sam się przekonasz. Przekonasz się, że bezinteresowna pomoc ludziom naprawdę przynosi pozytywne efekty dla nich, a przede wszystkim dla ciebie. Maryjo, uzdrowienie chorych, módl się za nami.